Wpadłem na nietypowy pomysł na odcinek dzisiejszy. Powiem wam, co sądzę o NFT. Cześć! Dzisiaj wam powiem, co sądzę o NFT. NFT, czyli jakby taka niewymienna waluta wirtualna, która każda jednostka jest unikalna, praktycznie nie jest wymienialna jeden do jednego. Tak jak 5 zł do 5 zł, bo już na przykład 5 zł na 500 zł już jeden do jednego nie wymienimy. Więc jest unikalnym podpisem, więc jest dużo z tego korzyści, bo na przykład sprzedajemy jakieś grafiki, które zrobiliśmy. Jakąś limitowaną serię lub jedną sztukę, ktoś to kupi, zakupi. I jest tego właścicielem. Później może to osprzedać. Tak. Wiadomo, ktoś może zrobić zrzut ekranu i co dalej umieścić. Tak. Tylko z tym, że portale typu jak Facebook, Instagram z czasem mają rozpoznawać. Mamy się logować do swojego tego jakby portfela, tego NFT całego, gdzie mamy te wszystkie nasze dobra wirtualne i ma weryfikować to. Że jak mamy tą grafikę u siebie, mamy podczepione NFT, że my jesteśmy właścicielami i ktoś gdzie indziej zamieści tą samą grafikę, ma to usuwać, ma o to dbać. Gdzieś takie przypuszczenia, zasłyszane plotki, że tak mają to robić. I tu już jest właśnie pierwsza korzyść. Loga, jakieś grafiki firmowe, takie rzeczy, każdy może to sobie przez NFT zastrzec. Tak, grafik na przykład może firmie sprzedać na zasadzie NFC taką grafikę, swoją pracę i wtedy ta firma ma pewność, że ona jest tylko właścicielem tej grafiki i jest chroniona. Że już dalej nie sprzeda tego. Właściciel oczywiście danej grafiki, którą zakupił, może ją z czasem odsprzedać. Na przykład na zasadzie te miśki, co były słynne w Polsce, ta cała sytuacja z tymi miśkami, że one były podobne do różnych infrastrukturów, na przykład z Gonciarzem, czy inne tam. I że była cała ta, z tego też wyszedł niezły dym, ale to już nie o to chodzi. I na przykład ktoś zakupił taką grafikę w limitowanej edycji i nagle Gonciarz na przykład ma 3 miliony subskrypcji, zyskuje. To ta wartość też rośnie tej grafiki, bo to może ją sprzedać za dużo większe pieniądze na przykład. Tak. Taki przykład dałem bardziej z sytuacji Z rynku, ze społeczności YouTube'a. Trochę taki na wyrost, ale chodziło o to, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Kolejną jakby zaletą jest to, wyobraźcie sobie, są gry typu Overwatch czy Apex, Halo na przykład i inne tego typu. I tam są transakcje. Kupujemy jakieś skórki, skiny i na przykład wychodzi nowy sezon i jest jakaś skórka, która ma tylko 10 egzemplarzy, jest unikalność. Ktoś kupuje ją, właśnie kupujemy wszystkie te skórki, te sprawy, które są dla nas. Wiemy, że my mamy je, tak? I później za jakiś czas jakaś skórka staje się kultowa. Sezon po jakimś czasie gra. Możemy ją odsprzedać drugiemu graczu za większe pieniądze, na tym zarobić. Też to jest inwestycja, można inwestować. Tylko wiadomo, dużo osób mówi, że to jest bańka, która może... Tak, bo tak jak z kryptowalutami było. Oczywiście, że tak, ale kiedy to nastąpi, też nie wiadomo, czy w ogóle nastąpi, bo ludzie mogą nauczyć się z tym żyć normalnie, wykorzystywać to do codziennych zastosowań, powoli kupować w ten sposób, sprzedawać sobie, gdzieś tam tym się bawić. Oczywiście, jak kupujemy na przykład jakieś gry, dyski, to zawsze gdzieś tam odsprzedamy i coś zrobi to. Gorzej na przykład jest tak, jak mówiłem, że nie wiem, ekipa wypuszcza jakąś swoje grafiki unikalne, które kupujemy za jakieś tam pieniądze. Liczymy, że na tym zarobimy. Ale nagle coś się stało, że się skończyła ekipa. Oby nie. Nic nie kraczę, nic nie mówię. Tylko tak ekstremalna sytuacja. Przestali się liczyć, bo coś się wydarzyło. I te są bezwartościowe te. Zainwestowaliśmy pieniądze i tracimy. Więc tak. A ekipa, sprzedając te grafiki, zyskała pieniądze, zarobiła, już ich są pieniądze. Prosta sprawa. Więc do tego trzeba mieć zdrowy rozsądek, podchodzić zdrowo, na spokojnie. Ja zamierzam się bardziej tego przyjrzeć od strony technicznej, zobaczyć, jak to działa, funkcjonuje, bo może będę mógł też to sobie w jakiś sposób wykorzystać w pewnym pomyśle, w pewnej rzeczy, bo dzięki temu mam pewność, że po prostu to jest na zasadzie zabezpieczenia po prostu.
Więc zobaczymy, pożyjemy, jak to ewoluuje, jak to będzie wyglądało. Metaverse nadchodzi, tam może to bardziej być wykorzystywane, może być idealnym narzędziem. Właśnie te NFT, właśnie jak chodzi o kupowanie, sprzedawanie innych rzeczy. Więc pożyjemy, zobaczymy, jak to wygląda. Dzisiaj taki krótki odcinek. W opisie zamieszczę kilka takich artykułów bardziej technicznych, bardziej szczegółowych, które rozbierają na taki pierwszy, dogłębnie ten temat poruszają z punktu technicznego, bo to jest ciekawe, jak to się dzieje, że to jest po prostu specjalny kod, który czyni unikalnym. Za każdym razem jest inny kod generowany, tam są bloki, to jest tak skomplikowane, szczerze mówiąc, ja tego też nie rozumiem, tylko wiem, że to jest unikalne, że nie ma więcej, że to jest unikalne. Co jak, to wam jakieś artykuły w opisie zamieszczę, tym bardziej, że sam chcę o tym poczytać. Na razie pamiętaj, by zasubskrybować ten kanał, to jest bardzo łatwe, bo na ekranie końcowym pokaże się ikonka, w którą klikasz i zasubskrybowujesz. Nie musisz szukać niczego. Tak samo łapkę jest łatwo dać pod filmem i warto poświęcić parę sekund na komentarz, żeby też swoją opinię wyrazić na temat NFT i żeby się fajna dyskusja wywiązała. Chętnie z wami w komentarzach podyskutuję na ten temat. Zawsze cenny, wartościowy komentarz opiniotwórczy jest zawsze w cenie, pamiętajcie. Na razie, cześć, pa.